A jak panu się pracuje z Wojciechem Malajkatem i jakim jest reżyserem?
No, z Wojtkiem się znamy tyle lat, uczył mnie w szkole, później się spotkaliśmy w różnych miejscach Polski, nie tylko w Warszawie, przy realizacji różnych przedstawień i w relacji aktor-reżyser i aktor-aktor i na polu towarzyskim. No, nawet nie będę opowiadał, no bo Wojtek jest kapitalnym człowiekiem, świetnym reżyserem, błyskotliwym, ma ogromne poczucie humoru, które jest dla mnie ogromnie ważne i wie, czego chce. A, a jego przedstawienia są kwintesencją jego talentu.
Daje dużo wskazówek, czy też daje wam takie pole do popisu?
No i jedno i drugie to. No, jest apodyktyczny czasami, no bo dobry reżyser wie, czego chce, a on wie, czego chce i chce, żeby było tak, jak on bierze za to odpowiedzialność, nie? Ale jak się spotkałem rasowe konie, no to ja zawsze mówię, zawsze się trochę tam pogryzą. No, ale w dobrej wierze, żeby, żeby powstało coś fajnego. I tak zawsze z Wojtkiem mamy.